Cieszą się największym zaufaniem społecznym wśród służb mundurowych. Są wszędzie tam, gdzie potrzebna jest pomoc. Mowa o strażakach. dziesiątego maja w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Sieradzu strażacy zawodowi i ochotnicy świętowali Dzień Strażaka.
W dobie nowoczesnych struktur ratowniczych to właśnie straże pożarne stanowią mocne ogniwo systemu, które ma strzec zdrowia, życia i mienia obywateli oraz współdziałać z innymi służbami w celu zapewnienia ogólnoszerokiego bezpieczeństwa.
Święto było okazją do wspomnień, ale też podsumowania działań podejmowanych w minionym roku. Sieradzcy strażacy tysiąc trzysta razy wyjeżdżali do akcji.
Najlepszym podziękowaniem za naszą strażacką służbę jest ogromne zaufanie, jakie darzy nas społeczeństwo. Aby go nie zawieść, strażacy zawsze są w pełni gotowi do niesienia pomocy poszkodowanym, do ratowania tego, co najcenniejsze, ludzkiego życia, bez względu na przeszkody i trudności, niejednokrotnie z narażeniem własnego życia.
Druhowie zostali uhonorowani medalami zasłużony dla pożarnictwa. Najpierw brązowe medale otrzymali współpracujący ze strażakami major Paweł Michalski z piętnastej Sieradzkiej Brygady Wsparcia Dowodzenia, podkomisarz Grzegorz Będkowski z Komendy Powiatowej Policji w Sieradzu i Rafał Naczk. Dziewięciu strażaków otrzymało brązowe medale zasłużone dla pożarnictwa. Sześć osób odebrało srebrne medale. Czterech druhów uhonorowano złotymi medalami. Dzień Strażaka był również okazją do wręczenia nominacji na wyższe stopnie zawodowe. Decyzję o awansie odebrało dwudziestu jeden strażaków.
Komendant Główny Państwowej Straży Pożarnej wyróżnił dyplomem starszego brygadiera Waldemara Kosowskiego. Wyróżnionego proszę o wystąpienie. O wręczenie dyplomu proszę pana zastępcę łódzkiego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Łodzi, brygadiera Mariusza Koniecznego i panią wicemarszałek województwa łódzkiego Dorotę Ryb.
Za ofiarną służbę dziękowali przełożeni, koledzy z O S P i władze samorządowe.
Wszystkim ludziom strażackiej służby życzymy satysfakcji z pracy zawodowej i działalności społecznej, spełnienia w życiu prywatnym i realizacji marzeń. Serdeczne pozdrowienia i życzenia wszelkiej pomyślności kierujemy do rodzin strażaków oraz przyjaciół i sympatyków pożarnictwa. Podpisano Komendant Główny Państwowej Straży Pożarnej generał brygadier Wiesław Leśniakiewicz, prezes Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej Waldemar Pawlak. Warszawa, maj dwa tysiące trzynasty.
Te życzenia płyną z głębi serca. Jesteśmy tutaj, żeby powiedzieć Wam, że doceniamy Waszą pracę. Trudno tutaj o słowa, które by oddawały dla naszą, dla Was atencję i Taką sympatię. Strażacy są zawsze tam, gdzie potrzeba. W każdej sytuacji pojawia się sygnał straży pożarnej, pojawia się w pożarach, tam gdzie trzeba ratować mienie i życie ludzkie i zawsze jest to niebezpieczeństwo, że naraża się własne. Nigdy się nie zastanawiacie nad tym, idziecie w bój.
Panie i panowie oficerowie, koleżanki i koledzy strażacy, druhu prezesie wojewódzki. Przyjechałem tu osobiście do tego garnizonu sieradzkiego, aby w swoim imieniu i w imieniu komendanta naszego generała Andrzeja Witkowskiego w Dniu Strażaka w tym wyjątkowym garnizonie, tak jak powiedziała pani marszałek, złożyć wam wyrazy uznania, szacunku, podziwu i podziękowania za tą posługę strażacką. Powiem tak, że jesteśmy z was dumni i dziękujemy za to, że jesteście wierni ideałom strażackiej służby, naszemu patronowi, świętemu Florianowi i tym zawołaniom, które są na sztandarach strażackich, Bogu na chwałę, a ludziom na pożytek.
Koleżanki i koledzy. Miło mi, że jestem dzisiaj na tej uroczystości i mogę w imieniu prezesa Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Jana Rysia, jak również jako prezes Zarządu Oddziału Powiatowego w Sieradzu spotkać się z koleżankami i kolegami i podziękować za to, co robi, robicie dla Ochotniczych Straży Pożarnych, nie tylko z powiatu sieradzkiego, ale z całego województwa łódzkiego. To właśnie dzięki i Komendzie Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej, tu pani marszałek już była o tym mowa, bo, bo finansuje sprzęt, na którym ćwiczą się również y, strażacy ochotnicy. Chciałem tu naprawdę serdecznie podziękować.
Szkolenia i nowoczesny sprzęt nie zastąpią umiejętności i sprawności. Wszystko to jednak tylko uzupełnienie odwagi i poświęcenia, z jakim strażacy pełnią swoją służbę.